Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witam Was, drogie dzieci. Dzisiaj opowiem Wam o systemie operacyjnym o nazwie Linux. To specjalny program, który sprawia, że komputery działają i mogą wykonywać różne zadania. Jest darmowy i otwarty, co oznacza, że każdy może go używać i dostosować do swoich potrzeb. Niektóre zwierzątka w parku zaczęły się zastanawiać, czym dokładnie jest Linux i do czego może się przydać. Na placu zabaw Świnka Morska i Kotek rozmawiały o komputerach. Świnka Morska powiedziała, że zna tylko system operacyjny Windows i myślała, że system operacyjny Linux to coś bardzo trudnego. Kotek jednak wytłumaczył, że system operacyjny Linux ma wiele różnych wersji i niektóre są bardzo proste w obsłudze. Dodał, że wielu programistów go używa, bo daje im dużą swobodę. Świnka Morska przyznała, że nie wiedziała o tych możliwościach i zaczęła się bardziej interesować. Na polanie Wróbelek i Szczurek zastanawiali się, gdzie można znaleźć system operacyjny Linux. Wróbelek pomyślał, że jest tylko na starych komputerach, ale Szczurek mu wyjaśnił, że system operacyjny Linux działa na serwerach, superkomputerach, a nawet telefonach komórkowych. Dodał, że jest bardzo bezpieczny i często wykorzystywany w dużych firmach. Wróbelek był zaskoczony i przyznał, że nie spodziewał się, że system operacyjny Linux jest tak powszechny. Przy stawie spotkałam żabkę i pieska. Zadałam im pytanie, dlaczego warto nauczyć się Linuxa. Żabka powiedziała, że jest darmowym systemem operacyjnym i każdy może go dostosować do swoich potrzeb. Piesek dodał, że jest bardzo popularny w świecie programistów i często używany do nauki kodowania. Przyznałam im rację, że znajomość Linuxa może być bardzo przydatna dla każdego, kto chce lepiej zrozumieć komputery. Drogie dzieci, Linux to darmowy system operacyjny, który można dostosować do swoich potrzeb. Jest bezpieczny i używany na wielu urządzeniach, od komputerów po serwery. Wielu programistów i firm go wybiera, ponieważ daje dużo swobody. Warto go poznać i nauczyć się, jak działa. Do zobaczenia, drogie dzieci.